Dobra, ciekaw kim będę. O nie, jestem crewmate'em. Jeszcze zwykłym na dodatek. Dobra, nieważne. Chłop tam strzela sobie, to już się porobię kabelki. Do storage'a musimy iść. Nie, czekaj, to są komsy. Tu. To robiłam w poprzedniej grze. Mm, aha. Ej, no dlaczego ja mam... Zaraz, jest jeszcze inna Mimi? O nie! A, czyli ona widziała, jak robiłam śmieci, to chyba, to chyba dobrze. To mi się wydaje, że to dobrze. O ile chodzi w ogóle o mnie, bo są dwie. Co? Ej, co? Dobra, nieważne, skip. O, czyli kolorki są włączone. Dobra, to ja nie widziałam. <clears throat> A, a, nie czytałam tego czatu. No to w kafeterii coś trzeba zrobić. Chłop tam znowu strzela. Hmm, widok. Co to są kabelki? Kabelki? Mm, dobra, to security. No Jezu. Nieważne. Mimi Mogiel. Mogę iść. No to skip. Co to takie truchy, takie krótkie? Ludzie głosują na siebie nawzajem. Dobra, skipujemy takie. Elektryku są dwa taski. Wow. To idziemy do Ela. Nóż. Nóż. Nie umiem tego taska. No w końcu, za drugim razem. Robimy. Ech. Nie wiem czemu, ale to jest urocze, jak taki ludzik przychodzi z jednej koperty do drugiej. Z dwoma papierkami. O, tutaj chyba ktoś został. Dobra, ona jest inżynierem. Ona jest Eng. I tak będę ją śledzić. A jednak. Czekaj, kto zginął? Nie, to nie. Oliwciok. Banan killował brąza, więc to też jest. Dobra, nieważne, dobra tego. Mm, w ogóle ja tu jestem koralem, a moja rączka jest nadal tan.
Chyba... O, dobra, wygłosowaliśmy impostora. Jednak to nie był S S. To idziemy do admina. No, o dobra. Upload. No szybko, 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 rób się, no. I zaraz wygramy na taskach. trzy, cztery, trzy, cztery, dwa. Coś jeszcze nie? Dobra, ja nie mam już. No ej, no dobra, zostałam sama w elektryku. Postoję sobie przed kamerą. O dobra, teraz mogę się wydostać. Też idę się pogapić w kamery. Nie mam nic innego do roboty. Lenka i Cyjan. To. Najpierw Lenka, a potem ciśniemy guziola. I tak zaraz wygramy na taskach. O, dobra. Aha, dobra, udało się. Został ostatni impostor. Ty, no nie można guzika. O mój Boże. Mam nadzieję, że was nie zanudzę tą grą. Dobra, udało się, wygraliśmy na taskach. Dobra. No to nie wiem, możemy się widzieć w następnym odcinku. Żegnajcie.